Witajcie, tutaj Monika i moja niezobowiązująca wrzutka, czyli krótszy odcinek w pojedynkę, po którym nie należy się zbyt wiele spodziewać. Ponieważ zbliża się Dzień Dziecka, dzisiaj sobie porozmawiamy o zabawkach, o takiej pewnej lalce, ale ponieważ jest to jednak skok w mrok, będzie to nawiedzona, opętana lub też demoniczna lalka. Na pewno większość z Was słyszała o Robercie lalce. <laughs> Robert Lalka jest to taka duża lalka wielkości małego dziecka, ubrana w strój marynarza. Ona obecnie przebywa w muzeum na Florydzie, w Key West, gdzie siedzi za taką szybą, nie można jej dotknąć, chociaż czasami tam jak ktoś musi ją wyczyścić, czy wyczyścić tą szybę, to ją stamtąd wyjmuje, ale generalnie no, nie można tego robić. Ona jest tam w zasadzie dla swojej ochrony, bo tam, żeby jej było wilgotność, żeby była dobra, promieni UV, żeby tam nie dochodziły, więc to ma chronić ją, ale też podobno ma chronić ludzi przed nią, bo to nie jest taka zwykła lalka. I w ogóle ta lalka dostaje bardzo dużo listów, dostaje bardzo dużo maili, dostaje jakieś przesyłki i przeważnie są to listy albo z przeprosinami, <laughs> ponieważ tej lalce trzeba okazać szacunek. Jeśli się tego nie zrobi, na przykład ktoś tam jakieś sobie podśmiechujki urządza, albo jeśli jej się nie poprosi o to, o zdjęcie, czy nie zapyta się jej, czy można jej zrobić zdjęcie, no to wtedy dzieją się różne dziwne rzeczy i na przykład aparaty przestają działać, a jak ludzie wyjdą z tego muzeum, to nagle znowu zaczynają działać, ale też no właśnie jak się tam naprawdę jej okaże brak szacunku, to dzieją się podobno naprawdę złe rzeczy, jakieś wypadki, rozpady związków, no jakieś takie chore sytuacje. I też czasami w tych listach są prośby o rzucenie klątwy. Jak na przykład kogoś bardzo nie lubimy, to możemy napisać do Roberta, czy nie zechciałby łaskawie <laughs> rzucić w naszym imieniu klątwy na kogoś. Ale też Robert dostaje prezenty, dostaje jakieś cukierki, dostaje pieniądze, podobno czasami ziółko też dostaje, więc no, można się tam przejechać. Jak będziecie na Florydzie, to możecie skoczyć do muzeum w Key West i go tam zobaczyć. Ale co to w ogóle, skąd się w ogóle ta lalka wzięła i co to za historia? Ta lalka to była własność Roberta Eugene'a Otto. To był taki chłopiec, który no właśnie mieszkał z rodzicami na Florydzie. To była taka dosyć bogata rodzina, mieszkali w takiej fajnej chacie, mieli dużo służby. No i tutaj są dwie historie odnośnie tego, <laughs> zupełnie różne, jak w ogóle Robert, ta lalka, trafiła do naszego Roberta. Tylko też trzeba zaznaczyć, że on był Robert Eugene, ale nie lubił chyba swojego pierwszego imienia, więc na niego mówiono Jean, a on tą lalkę nazwał właśnie Robert, dał mu swoje pierwsze imię. No i są dwie historie, znaczy dwie główne, bo ich jest znacznie więcej. Pierwsza historia, która najprawdopodobniej jest prawdziwa, jest taka, że ta lalka została wyprodukowana w Niemczech przez taką firmę Steiff i to ciekawostka, to jest firma, która wyprodukowała tego pierwszego oryginalnego misia, tego teddy bear. Tak? I to był ten miś, który został wyprodukowany w hołdzie dla Theodora Roosevelta. I ta firma wyprodukowała tą zabawkę, tylko że to nie miała być zabawka dla dzieci. Oni mieli taki sklep, gdzie w tej witrynie stały klauny, jakieś pajace i to najprawdopodobniej była jedna z tych zabawek, która miała stać na wystawie. No ale jakoś dziadek Roberta, który był wtedy w Niemczech, kupił tą lalkę, spodobała mu się ta lalka i kupił ją właśnie Robertowi, naszemu Jeanowi na ósme urodziny i tak ona do niego najprawdopodobniej trafiła, ale jest też druga historia z tych głównych, znacznie ciekawsza. I ta historia mówi o tym, że jedna ze służących, która zajmowała się voodoo, podarowała Jeanowi tą lalkę, ale najpierw rzuciła na nią klątwę, ponieważ wkurzyła się na rodzinę Jeana za to, że została z jakiegoś tam powodu zwolniona i też tam takie właśnie plotki krążą, że ta służba była zwolniona za każde najmniejsze przewinienie. No i ta kobieta też została zwolniona i dała mu taką opętaną lalkę. Ale też są jeszcze inne historie, że jakaś córka służącej, którą chyba miała z kimś z tego domu, zmarła i ona tą też dzięki właśnie voodoo duszę tej swojej córki zakleła jakoś w tej lalce. Więc też są takie historie, które chyba są raczej mało prawdopodobne. Najbardziej prawdopodobna jest ta z dziadkiem. No i dziadek przywiózł Jeanowi tą lalkę i on w ogóle zakochał się w tej lalce. To stała się ta lalka jego ulubioną zabawką. Spędzał z nią cały czas, dał jej właśnie swoje imię i też to ubranko, w którym do dzisiaj jest ta lalka, to też było ubranko Gina. Gin wyrósł z tego ubrania, ubrał tą swoją lalkę. No i to nie była taka zwykła zabawka, bo bardzo szybko zaczęły się dziać w domu państwa Otto dziwne rzeczy. I na przykład pewnego razu rodzice Gina usłyszeli krzyk dobiegający z jego pokoju, wbiegli tam i co się okazało, że w pokoju straszny burdel, wszystko porozwalane, meble porozwalane. No i zapytali się Gina, bo w ogóle myśleli, że ktoś po prostu się włamał do ich domu i tam napadł na ich syna. I pytają się Gina, co tutaj się dzieje, a on wszystko mówił, że to jest wina Roberta, tej lalki. No nie, więc taka trochę dziwna sytuacja. Potem też w tym domu znajdowano jakieś lalki z poobrywanymi kończynami, urwane głowy, no i też Robert zawsze mówił, to wszystko, przepraszam, Gin. Gin mówił, że to wszystko Robert, to wszystko ta lalka, no ale też wiecie, jakbyście mnie zapytali, to moim zdaniem rośnie to jakiś mały zwyrol w tym domu. No ale taka była historia. Ale też służący mówili, że czasem jak przychodzili koło pokoju Gina, to słyszeli bardzo wyraźnie dwa głosy, że dwie osoby ze sobą rozmawiają, że się śmieją. Najpierw myśleli, że to po prostu Gin udaje, ale te głosy były tak bardzo różne podobno, że no to było takie troszkę mało prawdopodobne. No ale Gin dorósł i był już dużym chłopcem, a nawet młodym mężczyzną, jednak dalej miał takie dziwne relacje z tą swoją lalką, zabierał ją wszędzie, rozmawiał z nią i to było już takie <laughs> trochę creepy. No ale w końcu wyjechał na studia, on studiował sztuki piękne, najpierw wyjechał do Chicago, potem do Nowego Jorku, potem do Paryża i w Paryżu poznał swoją przyszłą żonę Annę, którą przywiózł ze sobą na Florydę. No i tam zamieszkali, i właśnie tu są dwie historie, albo zamieszkali w tym domu rodziców, którzy zmarli w międzyczasie i oni stworzyli taki tak zwany dom artysty. Ten dom artysty można zobaczyć, można zwiedzić. Fajna miejscówka. A druga historia jest taka, że oni kupili własny dom i tam zamieszkali i to był ten dom artysty. W każdym razie mieli dom, bardzo fajny. No i w tym domu była nadal ta lalka, był tam Robert, ale no właśnie i Gin tą lalkę chciał właśnie, że on ją jakoś posadził w ich pokoju, w ich sypialni, przy ich łóżku i to było takie trochę dziwne i ta Anna no nie za bardzo chciała, żeby ta lalka siedziała, bo ta lalka była taka creepy. I w końcu Robert dostał własny pokój. Dostał własny pokój na poddaszu, Gin mu tam przynosił różne rzeczy, zabaweczki dla niego przynosił i on tam sobie mieszkał. No i podobno działy się nadal dziwne rzeczy. Gin posadził go w oknie i przechodnie mówili, że on czasami, ta lalka tam w tym oknie jest, ale czasami znika. A jak zniknie, to zaraz się znowu pojawi. Dzieci, które się bawiły, w ogóle tam chyba przyszły do Gene'a powiedzieć, żeby rodzice tych dzieci, żeby on zabrał tą lalkę z okna, <laughs> bo straszy dzieci, że podobno ta lalka się na nich gapiła <laughs> jakoś tak i że ruszała oczami, że to było takie strasznie właśnie dziwne. Służący mówili, że słyszą głosy, goście w tym domu mówili, że słyszą takie jakby dziecięce kroczki, które tam tupią sobie na strychu, chociaż tam nikogo nie było. I hydraulik <laughs> raz, który naprawiał nam tam na górze jakieś rury czy coś robił, powiedział, że Robert się przemieścił oraz że rzucał zabawkami. <laughs> Więc to też było takie troszkę podejrzane. No i tak sobie wszyscy żyli w tym dziwnym domu z nawiedzoną lalką, ale w 74 roku Gene zmarł i ten dom kupiła jakaś pani Myrtle. I pani Myrtle miała córkę i ta córka znalazła Roberta i na początku bardzo się ucieszyła, jaka fajna lalka, super. No ale <laughs> szybko okazało się, że ta lalka nie jest taka super. No bo właśnie gapi się na nią, <laughs> że się w nią wpatruje, że siedzi właśnie koło jej łóżka, się w nią wpatruje. Więc no dziwne rzeczy się działy, ale chyba nic z tym nie zrobili, bo tak żyli sobie przez 20 lat. I po tych 20 latach, jak pani Myrtle sprzedała dom, to Roberta oddała do muzeum, do tego muzeum właśnie w Key West na Florydzie, gdzie Robert przebywa do dzisiaj. I Robert w ogóle jest bardzo taką znaną lalką i też udziela się w mediach społecznościowych. Film o nim został nakręcony, podobno strasznie kiepski, ja nie widziałam. Ma konta na Facebooku, na Twitterze. Twitter się jakoś inaczej teraz nazywa, nieważne. No i się tak dosyć udziela. Właśnie ludzie przysyłają do niego listy, przysyłają mu prezenty. No i taka historia. Co o tym sądzicie? Czy myślicie, że w ogóle... Bo to, że na przykład dom może być nawiedzony, nawiedzony dom, no to jest takie okej, no nawiedzony dom, tak. Ale myślicie, że na przykład lalka może być nawiedzona, że do tej lalki może się przyczepić jakiś duch? Bo ja wiem, że no mówi się właśnie w tych takich kręgach, że przedmioty nie mogą być nawiedzone. No ale wiemy, że są takie przedmioty, nie wiem, to Dybbuk Box na przykład, tak, że właśnie na przykład Annabelle. No są rzeczy, które coś się chyba tam do nich dziwnego przyczepiło, albo które przynoszą właśnie pecha, albo coś się wokół nich dziwnego dzieje. Nie wiem, wierzycie w takie rzeczy? Bo ja trochę wierzę, a trochę nie wierzę. <laughs> Myślę, że są takie dziwne No właśnie, nie wiem, czy same przedmioty, czy właśnie... Ja bardziej wierzę w miejsca, że mi w miejscach może się kumulować jakaś dziwna energia i że w tych miejscach coś się dzieje. Nie wiem, wokół mnie też się różne rzeczy dziwne dzieją, zwłaszcza jeśli chodzi o energię. Wszystko się wokół mnie psuje <laughs> generalnie, więc trochę wierzę. Dajcie znać w komentarzu, czy wy wierzycie w takie bajki, w takie historie? Czy może chcielibyście dłuższy odcinek, czy może chcielibyście odcinek dłuższy o Annabelle na przykład, albo właśnie o tym Dybbuk Box, bo to są ciekawe, ciekawe rzeczy, zwłaszcza ten Dybbuk Box, bo tam podobno się no, bardzo dziwne i bardzo złe rzeczy działy. Nie wiem, czy słyszeliście, czy w ogóle wiecie o tym, co to jest. Że ludzie tracili włosy, zaczęli chorować, umierali tam niektórzy. No, dziwne jazdy. Więc napiszcie, czy Was w ogóle takie tematy ciekawią. Oczywiście zachęcam Was do obejrzenia naszych dłuższych odcinków. Już zbliżamy się ze Stefanem ku końcowi serii o Tedzie Bundym. Jesteśmy już chyba na jakimś 17 <laughs> odcinku. Jeszcze nam zostało z 4 pewnie. Zachęcam też do zakupu naszej książki Jak nie wychować seryjnego mordercy. Bardzo ciekawa. A jeśli macie ochotę, możecie też nam postawić kawkę. Link będzie w opisie filmu. A na dzisiaj to tyle. Pa!